Małecki, Rybus, Peszko. Jakie były założenia? Kto tam miał atakować? Czy po prostu wszyscy mieli bronić?
Mieliśmy grać długie piłki na nas, nie wiem, tak się złożyło, tak, że trener, że Robert dzisiaj miał wolne, szykował na mecz z Niemcami.
Mhm.
Fakt, że ten cieszy, że utrzymaliśmy ten wynik 1-1 przez 20 minut, wygraliśmy jednego mniej zawodnika, bo taka sytuacja może się stworzyć na Euro.
Mhm.
Tam będzie potrzebny na przykład remis i to nam się uda, tak.
Ale jak ty wszedłeś, to dokładnie na jakiej pozycji miałeś zagrać? Bo tak do końca tego wysunięty napastnik.
No, na wysunięty napastnik za Pawła Brożka i czekałem na prostopadłym uderzeniu. Cały czas broniliśmy się i była szansa na realizację czasem.
Pierwszy raz w twojej karierze taka rola?
No rzadko bywa, ale też można strzelać bramki, tak, łatwo wejść do składu.
Mówi, że Robert był oszczędzany na Niemcy, to może ty też byłeś oszczędzany na Niemcy?
No, być może trochę, tak, bo trochę gdzieś tam mnie noga bolała ostatnio w tygodniu.
Mhm.
Znowu ta kontuzja niedoleczona jeszcze do końca gdzieś tam się odezwała, ale mam nadzieję, że te 2-3 dni ja teraz dojdę do siebie i na te Niemcy, który jest mecz dla mnie i dla chyba wszystkich Polaków szczególny, bo chciałem wrócić do Bundesligi i wejść do szatni z podniesioną głową.
No właśnie, zwłaszcza, że trener Solbakken tak wystawia cię, bo musi, bo robisz asysty jak grasz, ale najchętniej chyba by cię nie wystawiał, więc masz dużo do udowodnienia.
Podobne odczucie, tak, że czasem jak gram, to wiem, że jak popełnię błąd, to pewnie będę do odejścia. To też nie jest komfortowa sytuacja dla mnie, chciałem to zmienić. Najbliższe mecze mogą mi w tym tylko pomóc.
Czyli chcesz wywrzeć presję na Solbakkena.
Chcę mu udowodnić to, że zasługuję więcej niż na 45 minut albo na 50.
Szczególnie.
Polska jeszcze nigdy nie wygrała z Niemcami, to wam jakoś ciąży ta świadomość?
Motywuje, bym powiedział, tak, że możemy jako jedyni właśnie przejść do historii i uczyć nosa Niemcom, tak, a wiadomo, że tam no, nikt z nas dzisiaj na pewno tej nogi nie będzie odstawiał i o zaangażowanie mogę być 100% pewny.
6-2 właśnie wygrali Niemcy z Austriakami.
Tak, ale kto w Austrii mógłby wymienić jakichś dobrych piłkarzy? <laughs> Ja oczywiście żartuję, to był dla nich taki mecz, że oni wygrali i sobie zapewnili awans, więc wyszli na pewno z pianą, tak jak my wyjdziemy na nich we wtorek.
Słyszeliście coś opuszczając Kolonię, na kadrę przyjeżdżając, jakieś od kolegów?
No nie, gdzieś tam z Poldim cały czas jesteśmy w łączu telefonicznym, czasem wysyłamy teraz SMS-y, Poldim w Gdańsku, przepraszam. Na pewno się spotkamy. No łatwo nam nie będzie, tylko mogę tyle powiedzieć. Nie tak łatwo jak na mistrzostwa. Dziękuję.